Cześć, Marka, z tej strony Narski, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie po tytule i miniaturce, muszę wygrać grę Bedwars, a nie, ale nie mogę używać złota, diaksów ani emeraldów. Tylko mogę używać żelaza. Jeśli już jest sześć łapek w górę z tego, co widzę, czyli muszę zrobić filmik że o trzeciej w nocy, ale muszę, jak to się nazywa, robić moonwalka. Fajne są particlesy na tym tym. X D. Ale S. Chodź tu. Okej. Albo szarego. Lecimy do niebieskiego. Sobie mikrofon trochę przybliżę, bo pewnie nie słyszycie za dobrze. Czekaj, gdzie to jest alt? Tu jest alt. Wcześniej miałem pod R-ką tego perspektywa. Teraz mam niebieski. Ty uciekaj. Jeszcze turkusa trzeba zniszczyć tylko. I win. Ty, to się może nawet udać ten challenge, tylko żelazo. Lecimy sobie przez to miejsce. Nie będę wam robił Godbridge'a. Chociaż teraz już zasadniczo mogę zrobić. Aha, bardzo fajny Godbridge. Typek jest na emeraldach, na... już ma jump boosta, nie?
I jak secik. No to ja się teraz zastanawiam, jak ja wygram. Okej. To jest jakiś typek, który nie umie grać chyba. Ja nie mogę tego użyć, więc to wywalę od razu. To mi jest niepotrzebne. Kończy mi się wełna, co mnie martwi. Ale nie gadaj, że on ma opsa, to będzie end. Endgame, ja wtedy sobie wyjdę z gry. Gdzie najszybciej. Okej, źle postawiłem bloki, jestem deadem. Raz, dwa, trzy, cztery, no i dupa. Endgame. Skyrace, tu jest Skyrace. Mm, kolejna ręka. Kolejna męka. Ale nie, to jest fajne. Ja najbardziej lubię tą, to jest moja ulubiona mapka, serio. Nie żartuję. Nawet mi się nie chce klikać szybko. W ogóle ja nie umiem lewym palcem drag klikować. Co jest dziwne. Się cały czas kabel blokuje o nogę. Wykładamy tu wszystko double wełną, która i tak za dużo nie robi. Zróbmy mini troll base'a. Ty X D! Jaki troll! Scam. Nie, nie <laughs> wiem, nie wiem, nie wiem. To jest dziwne. <laughs> W ogóle obudowuję łóżko. Tak, że mi to i tak za dużo nie pomoże. Jak ktoś będzie je chciał zniszczyć, to ich po prostu zniszczy. Cały czas zmieniam się jakieś resource packi. Szkoda, że ten Demon Pack nie ma takiego crosshaira jak e, Bloodless Nuba Crusher. Ale napiszcie mi w komentarzach, czy w Lunarze da się zrobić taki croshair, jak ja teraz tutaj mam. O, co? Co to było? Czemu on nie dostawał hitów? On hitów w ogóle typek nie dostawał. Aha, zszedł z bazy, dobra. Ja go biję, bo on hitów nie dostawał. To było dziwne. Bardzo dziwne. Aha, dobra. Okej. Się wracasz. Aha, żółty. Widzisz, żółty karma wraca. <laughs> Teraz nie wiem, czy tam wracać, czy co. Wrócił jednak.
I został zabity przez zielonego. Naprawię też. Bo widzicie, zielony zawsze jest najmocniejszy. Ja lubię się bić na moście. Właśnie mogę dlatego, że mogę zrobić. Tak? O! <laughs> X D. Good arenka. Ja sobie tu wszystko wsadzę z powrotem. O, mam trochę stone, ale mi jest niepotrzebny. Kogo teraz? Niebieski został tylko jeden, jest na pewno na midzie. Turkus, jestem jaki kolor? Nie, ja jestem turkus X D. No to białego, różowego, szarego trzeba wszystkich przekosić, nie? Kupię sobie to. To będzie okej. Lepsze, lepsze taka zbrojka niż żadna, tak myślę. Biały w ogóle nie ma obudowanego łóżka, jest na awku. W sensie nie... On jest na awku i to takim totalnym chyba. Czekaj, nie ma sensu się tu trzydzieści tysięcy razy budować w tą samą stronę. To sobie po prostu zrobię taki prosty mostek. Żebym nie spadł, bo ostatnio coś z speedbridge'em mam problem. Bo przestałem w ogóle się speedbridge'ować, teraz z reguły robię Schneller Bridge'a. I muszę się cofać. Szary stracił łóżko. Nie będę narzekał. Dla mnie to jest O P. Lecimy, ja bym różowego spróbował przejechać. White team has been eliminated. Spadł. Fall into the void. Ci zbiorę te diaksy i tylko po to, żeby do twoich oczach je wyrzucić. A, ty masz wood.
Czyje to było łóżko? Aha, różowego jednak. Czekaj, to kto jeszcze został? Jeden szary. Szary, gdzie jesteś? On może być w bazie, on może być teraz wszędzie. Gdzie jesteś, szary? Tell me. Powiedz, ja ci nic nie, ja ci nic nie zrobię. Tylko cię chcę zabić i wygrać grę. Jeszcze prawie spadłem. Jeśli jesteś na bazie, jeśli tak, to super. Nie ma go na bazie, musi być na emsach. Nie ma go na emsach. Tam jest, dobra. Lecimy. Okej. Winek, tylko żelazo challenge. Zrobione. To lecimy do Voida. Ukośnik lobby. Jeśli chcesz zostać serduszko, to napisz w komentarzu żelazo. To ci się teraz na ekranie wyświetla żelazo, napis. Napisz to, dostaniesz serduszko. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję. A jeśli nie zostawisz subskrypcji, to ci wejdę do, do domu i sam, i sam na twoim komputerze włączę tą subskrypcję. Zrozumiesz? To zostaw subskrypcję dla swojego własnego dobra. To do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!